Kochani, powtórzę rozrywki. Wielka katastrofa w naszym mieście. Eksplozje, zawalony most, strzały w godzinach szczytu. Dzięki Bogu nikt nie zginął, ale prędzej czy później stanie się tragedia. A gdyby taki atak nastąpił za kilka dni, podczas burzy stulecia, o której ciągle gadają w wiadomościach, panika gwarantowana. Jest wielu winnych tej sytuacji. Myślę tu zwłaszcza o zbirach z undergroundu. Byłoby poważnym niedopatrzeniem z mojej strony, gdybym nie wspomniał, że atak undergroundu był marnym napadem z użyciem opancerzonego wozu, dopóki nie pojawił się rozwydrzony pomagier Spidermana, by wziąć sprawy w swoje ręce. Co było dalej? Masakra. Chłopak chce być jak Spiderman. Wcale nie jest od niego gorszy. Haha, propos. Czy zwróciliście uwagę, że prawdziwego Spidermana
Pracownia zamknięta. Niewesoły widok. Muszę się jakoś wślizgnąć bez ściągania na siebie uwagi. <coughs> Halo? Rany, ile tu kurzu. Dawno nikogo tu nie było. Podręczniki akademickie Ricka. Chodził na zajęcia wieczorowe, żeby móc zajmować się pracownią. Był nieugięty. Pracownia od 3 pokoleń należy do Masonów. Po śmierci rodziców Rick chciał ją sprzedać. To chyba Fingo od tego odwiodła. Ktoś nie wyłączył świateł. Identyfikator Roxxon Ella Sterling ze zdjęciem Finn. Finn planowała z kimś włamanie do Roxxon.
Jakieś leki. Lek stosowany w przypadku obumierania szpiku. Czyj on jest? O, niedawno zamurowane.
Dobra, to jest tajny pokój.
Plik wideo sprzed 6 miesięcy.
Transfer testowy.
Choruje połowa moich ludzi. Krieger udaje, że to nie Nuform. Zróbmy to dzisiaj.
Pozwól. Jesteśmy gotowi?
Musimy być. Już ruszyli w Harlemie dzisiaj. Przed czasem.
Zatruwanie miasta dla kasy.
Ciągle chodzą na skróty. Ignorują raporty bezpieczeństwa. Nie mogą zniszczyć mojej pracy, Finn.
Okej. Zniszczymy rdzeń i usuniemy wszystkie dane. Na pewno nie mogą po prostu wytworzyć tego więcej?
Nie. Nie, jeśli załatwimy też zapasy rezerwowe w Jersey. A beze mnie nie będą mieć pojęcia, jak Nuform działa. Projekt zwyczajnie upadnie.
Nagram nas. Coś pójdzie nie tak? Plik trafi prosto do Bugle.
Świetnie. Bierzemy się do dzieła.
Pewnie.
Jeszcze jeden plik.
O, cholera. Nic się nie przesłało. Może telefon się zepsuł? Ten dzień nie może pójść na marne. I nie pójdzie, Rick.
Chcieli zatrzymać projekt związany z Nuformem. Ale coś poszło nie tak. Tu był ostatnio włączony jej telefon. Gdybym go namierzył... Dalej, dalej. Zniknij, zniknij. No dobra.
Tu jest!
Zniknął!
Nie może uciec!
Umie znikać?
Wziąłem i zniknąłem, więc się przerazili. Jak snajperzy się uspokoją, będę mógł ich wyeliminować z góry.
Nie dajcie mu się zbliżyć do kompa!
Gdzie on polazł?
Lepiej stąd spadaj! Uśmiech, pajęczaku! Nie powstrzymasz nas, Spidey!
Już po tobie, Spidermanie!
Goście wciąż są super czujni. Muszę ochłonąć, zanim potraktuję ich z góry. Więcej ochotników?
Daj z siebie wszystko, a i tak padniesz! Zginiesz tu, Spidermanie! Nie ruszaj się! Jesteś tanią podróbą! Ciągniesz go na ziemię!
Okej, wracam do komputera. Jeśli znajdę jej telefon, może zrozumiem, co się stało z Rickiem i czemu Finn to teraz Tinkerer. Jest! Mam namiary! Powinienem zadzwonić do Gankiego.
Hej, znalazłeś coś w pracowni?
Tak. Wiem, dlaczego to wszystko robi. Coś się stało jej bratu. Coś złego.
O, rany.
Rick pracował dla Roxxon. Kierował pracami nad Nuformem.
Wow.
Wygląda na to, że zachorował przez Nuform.
Simon Krieger powtarza, że jest bezpieczny.
Kłamie! Finn i jej brat próbowali wyłączyć prototypowy reaktor. Zatrzymać pracę nad nim.
Co się stało?
Nie wiem. Jeszcze. Finn wszystko nagrała na telefonie, ale zgubiła go w laboratorium. Właśnie lecę go znaleźć.
Słuchaj, dzwoń, jak tylko będziesz czegoś potrzebować.
Jasne.
Witajcie. Dzisiaj będzie nieco poważniej. Jeśli ucierpieliście w ostatnim ataku undergroundu na Roxxon Plaza, fizycznie lub emocjonalnie, koniecznie zgłoście się po pomoc. Na moim blogu znajdziecie szczegóły. Zmieniamy temat. Przygotowuję artykuł o undergroundzie i potrzebuję waszej pomocy. Jeśli macie jakieś informacje na temat tej groźnej grupy, podzielcie się nimi. Może razem zdołamy ją powstrzymać. Do następnego. Uważajcie na siebie i pamiętajcie, że zdrowie psychiczne jest równie ważne co fizyczne. Trzymajcie się.
Laboratoria Roxxon. To tu rozpoczął się projekt związany z Nuformem. Gdzieś tam jest telefon Finn. I chyba już wiem, jak wejść do środka. Osłona jest pod napięciem. Co ją zasila? Dobra. Teraz wejść do środka. Mogę ładować różne rzeczy. Ciekawe, czy też rozładowywać. Pochłanianie energii spaliło generator. Nie wierzę, że się udało. No i już. Jest.
Włamanie do labu pełnego uzbrojonych gości. Te święta zapamiętam na długo. Powinienem być w domu, odsypiać, przechodzić grę za grą i opychać się świątecznymi ciastkami. Którędy? Kostium mi zatęchnie. Fuj. Według wykrywacza telefon jest głęboko pod ziemią. O, o.
Powiedzieliśmy. Co jest? To Spider-Man! Ten niewidzialny! Brać go! Walczę ze Spider-Manem! Celuję! Poddaj się! Już!
I po tobie!
Dzieciaku.
Co cię tak bawi?
Niech cię, Miles. Jak na takiego chudzielca. Umiesz walnąć.
Wujek Aaron? Jesteś prowlerem? Tata cię rozpracowywał.
Tak, wiem. I na pewno masz teraz mnóstwo pytań. Ale musimy się stąd wynieść. Wybrałeś naprawdę złe miejsce.
Najpierw muszę znaleźć to, po co przyszedłem.
Słuchaj, jakiś czas temu pracowałem dla Roxxon. Z nimi naprawdę nie chcesz zadzierać. Gdyby nas złapali...
To pomóż mi.
Ech, uparty jak ojciec. Dobra, ale masz się zdać na mnie. Zakradnę się do pomieszczenia z komputerem ochrony. Nie dasz się zaskoczyć.
Miny zdalne. Przydatne w trudnej sytuacji. Nie daj się złapać. Widzisz ten szyb z barierą?
Jak to zrobiłeś?
Miałem już do czynienia z takimi systemami. Skup się.
To dobry moment na użycie zdalnych min.
Co jest z tymi kamerami? Znowu jakaś awaria?
Czego właściwie szukasz?
Telefonu. Namierzyłem sygnał. Dochodzi z miejsca głęboko pod ziemią.
Najniższy punkt to dno silosu z reaktorem.
Więc właśnie tam idę. Sorki, trochę mnie poniosło.
Gdzieś tam powinien być szyb wentylacyjny. Prowadzi do laboratorium i reaktora.
Reaktora na Nuform?
Tak, tak wynika z tej mapy.
Hej! Dlaczego wciąż czekam na Nuform?
Ach, chcemy wytworzyć więcej, ale Mason nie zostawił żadnych notatek.
No i?
Wiem, że jeden z naszych kanistrów z Nuformem przetrwał ten wypadek na moście, a gdybyśmy mieli dostęp do...
Nie sądzisz, że gdybyśmy mieli, to byś o tym wiedział?
Tak, panie Krieger. Chciałem tylko powiedzieć, że bez tego kanistra wyrobienie się na czas będzie niemożliwe.
Sam! Robię wszystko, co w mojej mocy, żeby znaleźć ten zbiornik, ale na razie bardzo bym prosił, żebyś poszedł do siebie i wrócił do roboty.
Kriegera nagli czas.
Powiesz mi, do kogo należy ten telefon?
Tinkerer. Powiesz mi, dlaczego mnie śledzisz?
Chronię cię. Możesz się czuć zaszczycony. Przerwałem emeryturę, żeby cię chronić.
Nie wierzę, że mój wujek to Prowler.
A ja nie wierzę, że mój bratanek ryzykuje życie dla telefonu. Sprężajmy się. Jesteś blisko prototypu reaktora. Załatw tych gości.
Uwaga, mamy towarzystwo!
Kolejny punkt dla Spidermana.
Mamy rannego!
Nieźle.
Dzięki.
Silos jest po drugiej stronie tej osłony. Użyj terminala, żeby go otworzyć.
Zaraz. W mieście jest więcej.